Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj odpowiem sobie na bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Jaki aparat kupić w 2024 roku i jaki aparat jest najlepszy? Dlatego, że ostatnio po recenzji Nikona Z6 III dostałem od razu kilka zapytań, czy lepiej Z6 III, czy lepiej Z6 II, co wybrać obecnie, jaki aparat kupić i tak dalej, i tak dalej. Okej, ja rozumiem te pytania, sam kiedyś miałem te pytania i też tworzę te recenzje po to, żeby chociaż trochę odpowiedzieć na te pytania. I staram się, jeżeli dobrze wiecie i pisaliście do mnie, no to staram się zawsze odpisać i odpowiedzieć cokolwiek. Nawet jeżeli powtarzacie pytania, które są odpowiedziane częściowo w filmie, to czasami rozumiem, że one mogą być inaczej, w sensie macie inny kontekst tego pytania, dlatego staram się zawsze odpowiedzieć. Czasem mam lepsze dni, czasem gorsze, ale jaki aparat najlepiej kupić w 2024 roku? I tak naprawdę odpowiedź będzie uniwersalna dla każdego roku. I brzmi ona: taki, na jaki was stać. Dlatego, że jeżeli ktoś kupuje aparat, na którego nie stać, to sprawia sobie po prostu problemy tym. Jeżeli tak samo bierzecie kredyt na ślub i później spłacacie go przez następne 10 lat, jęcząc, że macie kredyt na wesele, no to wiecie, to jest wasz problem. Jeżeli na coś was nie stać, to tego nie kupujcie. Naprawdę. To nie jest tak, że ja też rozumiem chęć posiadania najnowszych, najlepszych rzeczy. Okej, ja to rozumiem. Ja jako youtuber i ogólnie osoba, która testuje sprzęt, mam dostęp bardzo często do najnowszych sprzętów i robię ich recenzje i mnie to jara. I ja też widzę, że jak jest jakiś fajny nowy sprzęt, to chciałbym go mieć. Z6 III, no oczywiście, że chciałbym go mieć, ale nie mam na niego pieniędzy, to go nie będę obecnie miał. Jak kiedyś będę miał na niego pieniądze i stanieje, to sobie go kupię, jeżeli będę chciał. Tak samo na ZF-a choruję cały czas. I moja żona już ma dosyć słuchania o tym, że jak <laughs> dostanę premię w robocie, to pierwsze co wleci to niebieski ZF ze strony Nikona, bo nigdzie w sklepie nie można kupić i trzeba tylko przez stronę Nikona zamawiać. Okej, no każdy ma swoje jakieś takie, wiecie, jazdy ze sprzętem. Dlaczego kupiłem Z8, skoro na przykład czasami mówię, że D850 mógł być do czegoś lepszy. Mówiłem to w filmie o Z8. Była to inwestycja pewnego rodzaju, dlatego że nie dość, że już no, wspaniała inwestycja, bo <laughs> Z8 spadł o 5 koła, ale ja za Z8 nie zapłaciłem pełnej ceny, dlatego że ja oddałem dużo sprzętu starego, czyli D850, obiektywy Z6 pierwszej generacji, kilka obiektywów i dopłaciłem różnicę. Przez cyfrowe załatwiliśmy tam, przez używane i tak dalej i wtedy dostajecie kredyt na kupowanie sprzętu u nich. I po prostu było to, jeżeli ja w gotówce nie zapłaciłem 21 tysięcy, a powiedzmy 5, no to dla mnie ten aparat ma obecnie wartość 5 tysięcy, dlatego że poprzedni sprzęt się spłacił, zapracował na siebie, cokolwiek. Ja też inaczej przywiązuję wagę do sprzętu. Jeżeli będziemy liczyć każdą złotówkę, że ojeju, ja kupiłem ten aparat za 21 tysięcy w dniu premiery, a teraz kosztuje 16 500, ale dla mnie on ma wartość 17, bo jest mało używany, no to nie sprzedacie go za 17. Musicie też oczywiście wziąć pod uwagę oczekiwania rynku, tak? Tak samo przy zakupie wszystkiego od razu, jeżeli kupicie nowy, to straci na wartości. Natomiast jeżeli wiecie, że, bo przeczytaliście kilka testów i wiecie, że Z6 III jest na przykład przez półstakowaną matrycę o 1 EV gorszy w zakresie dynamicznym od Z6 II i zadajecie takie pytanie, co lepiej kupić, no to jeżeli macie w pełni świadomość, jakie są ograniczenia danych aparatów, co jest lepsze, co jest gorsze, a wciąż pytacie obcych <laughs> osób w internecie, jakie decyzje finansowe podjąć, no to tutaj bym się raczej zastanowił nad tym, co ze sobą robicie i jak <laughs> podejmujecie decyzje. Przecież jesteście wszyscy dorosłymi osobami, nikt za was sprzętu nie kupi. Ja też nie mówię w moich recenzjach, że ten trzeba kupić, że musicie go kupić, że to musicie wymienić. Ja się staram wam zawsze dać jakieś takie rady, że jako użytkownik starego Z6 I, jako użytkownik obecnego Z8, gdzie wpasowuje się Z6 III w taki ekosystem fotografa. I też miejcie na uwadze to, że ja robię portrety. Wy robicie śluby, wy robicie przyrodę, wy robicie krajobrazy. Ja gdybym dzisiaj zaczynał fotografię portretową i studyjną, wybrałbym D800. Wybrałbym D800, dlatego że chodzą po śmieszne pieniądze. 36 megapikseli dzisiaj to jest więcej niż potrzeba, bo 24 to jest standard tak naprawdę. Zakres dynamiczny w tym aparacie jest świetny, pięknie współpracuje studio, ma bardzo fajne kolory, może D850 ma lepsze, bardziej nasycone, ale D800 wciąż ma genialne. I ja na przykład bym dzisiaj, musząc wybrać jeden aparat od zera z budżetem do 5000 zł, wybrałbym D800, 50 1.8G i 85 1.8G. Może bym się zmieścił w tym budżecie. I dlaczego bym nie wybrał bez lustra? No bo ja wiem, czego ja potrzebuję, tak? Wy też musicie wiedzieć, czego wy potrzebujecie. Czy najnowszy aparat będzie najlepszy? Przeważnie tak. Przeważnie tak, no bo jest najnowszy i będzie najlepszy, no bo nikt nie wypuszcza nowego aparatu, który jest gorszy niż starszy.
Jeżeli jesteście w 100% świadomi, że właśnie, tak jak wspomniałem, zakres dynamiczny w Z6 III jest trochę gorszy niż w Z6 II, albo w Z6, albo w Z7, albo w D850, no to jesteście tego świadomi. No to musicie świadomie podjąć tę decyzję. Czy robicie zdjęcia, które wymagają tego 1 EV więcej w zakresie dynamicznym? Jeżeli tak, no to macie odpowiedź, nie kupujcie Z6 III, kupcie drugie Z6 II. Ale jeżeli na przykład potrzebujecie dużo lepszego autofokusu, no to weźcie Z6 III, jeżeli macie na niego pieniądze. Albo Z8, jeżeli macie na niego pieniądze. No to wy decydujecie o tym, co kupujecie i za ile, i kiedy, i czy potrzebujecie sprzętu. Jeżeli zarabiacie na sprzęcie, jeżeli macie stały przypływ gotówki, który pracuje sprzęt na tę gotówkę i potrzebujecie nowego sprzętu, żeby pracował, no to kupcie ten najnowszy, no bo on będzie lepszy trochę. Będzie miał jakieś zmiany, coś tam, ale będzie w pewnym sensie lepszy. I tak najnowszy sprzęt jest najlepszy. Jeżeli nie macie pieniędzy na najnowszy sprzęt, a jesteście zadowoleni w 100% ze sprzętu, który obecnie macie, kupcie używkę. Używki nie gryzą, są bardzo fajne komisy, Interfoto, Oko czy coś takiego. Tam nigdy nie kupowałem, ale pamiętam, że jest. Cyfrowe, Fotoforma, one mają sprzęt używany, mają do testów sprzęt z wypożyczalni. Możecie iść w bardziej bezpieczne opcje zakupu, czyli przez sklep, który daje Wam możliwość zwrotu, niż przez Allegro, gdzie osoba fizyczna nie ma obowiązku przyjąć zwrotu, nawet jeżeli jest to zakup przez internet. Zwłaszcza, że jeżeli się nie zgadza z tym, co na przykład mówicie, bo to nie jest tak, że jeżeli kupię przez Allegro, to na pewno mam 2 tygodnie na zwrot, bo przez internet kupiłem. No nie. Sklep ma obowiązek przyjąć wasz zwrot, natomiast osoba fizyczna, która wystawi sprzęt na Allegro, nie ma obowiązku przyjęcia tego zwrotu, jeżeli waszym uzasadnieniem jest, bo mi się odwidziało. Musi być coś nie tak z tym sprzętem, wtedy go reklamujecie, ale nie ma zwrotu bez podania przyczyny przez 14 dni, po prostu, przynajmniej przez Allegro, bo tam są pewne zapisy w regulaminie, które chronią też sprzedawcę. No bo miałem raz taki przykład, że sprzedałem coś komuś, co działało, ta osoba mi napisała, że działa, ale że nie tak, jakby chciała. A ja powiedziałem, że no ja nie przyjmuję zwrotu, bo działa, bo mam dowód, że działa, bo ja tego sprzętu nie potrzebuję, ja go sprzedaję, bo chciałem się go pozbyć, a to, że nie działa tak, jak się oczekiwało, pomimo tego, że w internecie są opisane ograniczenia tego sprzętu, to nie jest moja wina, że ktoś kupuje coś, czego nie wie, że ma ograniczenia.
Wiem, że to jest trochę chamskie czasami, bo może się wydawać, że o ten, ale <laughs> normalnie działało. Mi działało, normalnie działało. Z tą jedną rzeczą nie działało, a w internecie można było znaleźć, że to nie była przyczyna tego urządzenia, tylko po prostu ograniczeń tego urządzenia, które po prostu nie działają z pewnymi technologiami. No i sorry. I Allegro tutaj mnie chroniło swoim regulaminem, a jak ta osoba mnie zaczęła wyzywać <laughs> i w ogóle, no to tym bardziej mnie ochronili i nie miałem obowiązku przyjmowania tego zwrotu. Także jeżeli chcecie kupić sprzęt używany, no to są lepsze, bezpieczniejsze metody niż od osób fizycznych. Także no to tyle. Jaki aparat będzie najlepszy w 2024? Ten, który wyszedł najpóźniej w 2024 przeważnie. Oczywiście mówimy o danej klasie aparatu, tak? W pełnoklatkowych, mikro 4/3, w kropach i tak dalej. Przeważnie tak jest, że najnowszy będzie najlepszy. I to rzadko kiedy się nie sprawdzi, a jeżeli się nie sprawdzi, no to jest to sprzęt specjalistyczny i wiadomo na przykład, że nie jest tak dobry jak inny. Na przykład w mikro 4/3 zawsze było tak, wojna między Olympusami, czy tam OM System, a Panasonicami. No Panasonic teraz wprowadził fazę, no to znaczy ostrzenie na fazie. No to teraz już ta konkurencja się mniej tutaj zaostrzyła, no ale zawsze większość wybierała do filmowania Panasonica, a do zdjęć na przykład Olympusa czy OM System. Teraz jest już trochę mniej. Nie? Także wszyscy wiedzą, jakie są ograniczenia w danej klasie i wystarczy chwilę poczytać, jakieś testy ten, a tak to przeważnie tak. Nowy sprzęt będzie lepszy, kupujemy tylko to, na co nas stać i nie boimy się używek, jeżeli nie mamy budżetu, a jesteśmy zadowoleni z jakiegoś sprzętu. To tyle. Taki vlogasek, takie przemyślenia po ostatnich testach i recenzjach i waszych pytaniach. Nie obrażajcie się na nic, jeżeli coś powiedziałem, co mogło was urazić. To są bardzo przyjacielskie słowa, czasami wypowiedziane z jakąś ironią lub głupią intonacją, czy też barwą głosu, ale to jest wszystko przyjacielska, dobra rada. Nie kupujcie tego, na co was nie stać. Ja popełniałem te błędy, spłacałem raty, sprzęt przestał na siebie zarabiać, a raty dalej były, także wiemy, że jest to upierdliwe, a dzisiaj wszystkie ceny idą do góry, sprzęt nie tanieje, sprzęt drożeje, także kupujcie tylko i wyłącznie to, na co macie budżet i tyle. A jeżeli chcecie coś najlepszego, to kupujcie coś najnowszego. Proste. W sensie i jeszcze takie, że najnowsze, na co was stać. Bo jeżeli na przykład stać was na D810, a nie D800, no to może lepsze będzie D810, które tam miało poprawione jakieś tam wady autofokusa czy coś tam. Dobra, to tyle. Nie kupujcie sprzętu, na który was nie stać. <laughs> Hej!